dwudziestego szóstego sierpnia, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Do groźnie wyglądającego zdarzenia drogowego doszło dziś na drodze wojewódzkiej numer cztery osiem pięć. W wyniku zderzenia pojazdów jedna osoba potrzebowała pomocy medycznej. Na miejsce zadysponowano natychmiast straż pożarną, zespół ratownictwa medycznego i policję. Po dojeździe na miejsce pierwszych służb ustalono, że do zderzenia pojazdów doszło najprawdopodobniej na skutek nieustąpienia pierwszeństwa przejazdu. Jadący od strony Bełchatowa bus, chcąc wykonać manewr skrętu w lewo, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu i zderzył się ze Skodą Octavią, która jechała z przeciwnego kierunku. Na skutek tego zdarzenia bus uderzył w stojący za nim samochód osobowy marki Skoda. Kierujący Octavią wymagał pomocy medycznej. Kierowcy poruszający się tym odcinkiem drogi musieli liczyć się z utrudnieniami. Policja na czas usuwania skutków tej kolizji wprowadziła objazdy. Tragiczne odkrycie w Zelowie. W jednym z domów znaleziono zwłoki mężczyzny. Interweniowali strażacy, którzy na miejscu zastali także nieprzytomną kobietę.
dwudziestego czwartego sierpnia o godzinie szesnastej dwadzieścia pięć do stanowiska kierowania Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Bełchatowie wpłynęło właśnie zgłoszenie z prośbą o otwarcie mieszkania, podejrzenie, ktoś z rodziny zgłasza podejrzenie zasłabnięcia w środku bądź no nie wiadomo co się stało. Po przybyciu na miejsce zdarzenia pierwszych zastępów, to było O S P Zelów i przyjeździe policji, wyważyli drzwi wejściowe do mieszkania, weszli do środka. No i okazało się, że wewnątrz znajduje się na, leżący na podłodze mężczyzna, ciało już w widocznym rozkładzie, także odstąpiono od reanimacji danej osoby. Jednak po przeszukaniu mieszkania okazało się, że w na mieszkaniu znajdowała się jeszcze kobieta, też leżąca na podłodze. Kobieta z czynnościami życiowymi, bądź w, w, ale z utrudnionym, że tak powiem, kontaktem logicznym. Była przytomna, ale nie, nie można było z nią nawiązać kontaktu. Po wyniesieniu tej osoby na zewnątrz i przewietrzeniu, bo nie ukrywamy, że używaliśmy aparatów ochrony dróg oddechowych, żeby wejść do mieszkania. Także po wyniesieniu kobiety na zewnątrz, przewietrzeniu, kobieta ta, że tak powiem, odzyskała przytomność w pełni i świadomość. Jednak w celu przebadania została zabrana do szpitala w Bełchatowie.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim cztery osoby otrzymały pozytywny wynik testu na koronawirusa. Jedna osoba zmarła, posiadała choroby współistniejące wraz z COVID dziewiętnaście. Jak podaje rządowa strona, minionej doby wykonano osiemnaście testów, z których cztery wskazały wynik pozytywny.
W województwie łódzkim jest dwieście pięćdziesiąt osiem kolejnych zakażeń koronawirusem potwierdzonych pozytywnymi wynikami testów. Dwie osoby zmarły. Jedna osoba posiadała choroby współistniejące wraz z COVID dziewiętnaście, natomiast druga wyłącznie z powodu COVID dziewiętnaście. Minionej doby wykonano sześćset sześćdziesiąt pięć testów, w tym dwieście siedemdziesiąt z wynikiem pozytywnym. W całej Polsce natomiast mamy trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt dwa potwierdzone przypadki zakażenia. Nowych zakażeń odnotowano trzy tysiące dwieście pięć, natomiast ponownych zakażeń sześćset czterdzieści siedem. czterdzieści osób zmarło, wyłącznie z powodu COVID dziewiętnaście piętnaście osób, natomiast dwadzieścia pięć posiadało choroby współistniejące wraz z COVID dziewiętnaście. Lekarze P O Z wydali trzy tysiące siedemset pięć zleceń na wykonanie testów. Łącznie wykonano jedenaście tysięcy pięćset jeden testów, cztery tysiące sto trzydzieści wskazało wynik pozytywny.
Nowy rok szkolny coraz bliżej, dlatego warto skorzystać z programu Dobry Start i uzyskać trzysta złotych na zakup na przykład podręczników czy zeszytów szkolnych. Jeżeli wniosek o tak zwaną wyprawkę szkolną zostanie złożony do końca miesiąca, czyli do końca sierpnia, wówczas ZUS wypłaci świadczenie najpóźniej do końca września. Chociaż wnioski o trzysta plus z programu Dobry Start można składać do trzydziestego listopada, to jednak warto pospieszyć się ze złożeniem takiego wniosku i zrobić to jak najszybciej, bo od daty złożenia wniosku zależy, kiedy otrzymamy świadczenie. Wnioski można składać wyłącznie w formie elektronicznej przez P U E ZUS, bankowość elektroniczną lub portal Empatia. Składając wniosek, należy prawidłowo wypełnić dane, podać prawidłowy numer PESEL dzieci, nazwę oraz adres szkoły, do której uczęszczają oraz aktualny numer swojego konta bankowego. Wnioski o świadczenie można było składać już od pierwszego lipca, dlatego też niektórzy rodzice już otrzymali świadczenie na swoje konto. Pierwsze wypłaty były realizowane przez ZUS od osiemnastego lipca i do tej pory w województwie łódzkim ZUS przekazał już pięćdziesiąt sześć milionów złotych na wyprawkę szkolną dla stu osiemdziesięciu siedmiu tysięcy dzieci. Pieniądze są przekazywane na rachunek bankowy wskazany przez klienta we wniosku. Sama wypłata świadczenia realizowana jest w ciągu pięciu dni roboczych od przyznania świadczenia przez ZUS. Program Dobry Start gwarantuje trzysta złotych na wyprawkę szkolną na każde uczące się dziecko w wieku od siedmiu do dwudziestu lat, a w przypadku dzieci z niepełnosprawnościami do dwudziestu czterech lat. Wiek dwadzieścia i dwadzieścia cztery lata liczy się rocznikowo. To oznacza, Że uczniowie ostatnich klas techników, liceów czy szkół policealnych także są uprawnieni do tego świadczenia, jeżeli ten wiek dwudziestu lub dwudziestu czterech lat ukończyli przed rozpoczęciem roku szkolnego w tym roku kalendarzowym.
W najbliższą niedzielę odbędą się miejskie obchody upamiętniające czterdziestą drugą rocznicę powstania N S Z Z Solidarność. W parafii farnej odprawiona zostanie msza święta. Wcześniej zostaną złożone kwiaty pod pamiątkową tablicą. Na miejskie obchody tradycyjnie zaprasza prezydent Bełchatowa Mariola Czechowska oraz związkowcy i zarząd regionu piotrkowskiego N S Z Z Solidarność. Uroczystość odbędzie się w parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny przy ulicy Kościuszki. Tam też na jednej ze ścian parafii farnej znajduje się pamiątkowa tablica poświęcona Solidarności. O godzinie jedenastej czterdzieści pięć delegacje złożą kwiaty, natomiast o godzinie dwunastej w parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny odprawione zostanie nabożeństwo w intencji ludzi pracy. Warto przypomnieć, że Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku dla obrony praw pracowniczych. dwudziestego siódmego sierpnia Miejskie Centrum Kultury Giganty Mocy P G w Bełchatowie zamieni się na jeden dzień w miejsce rodzinnych eksperymentów. A wszystko za sprawą programu Nauka dla Ciebie w domu, będącego częścią wspólnego projektu Centrum Nauki Kopernik w Warszawie i Ministerstwa Edukacji i Nauki pod nazwą Nauka dla Ciebie. Bezpłatne warsztaty dla rodziców i opiekunów, które odbędą się w Bełchatowie, są drugimi z cyklu dziesięciu zaplanowanych w tegorocznej edycji programu. Łącznie w warsztatach weźmie udział do dwudziestu rodzin, a zajęcia poprowadzą edukatorzy z Centrum Nauki Kopernik. Dodatkowo każda z rodzin, która weźmie udział w zajęciach z rodzinnego eksperymentowania, otrzyma nieodpłatnie specjalny zestaw do przeprowadzania doświadczeń naukowych w domu. Bełchatów jest jedną z dziesięciu miejscowości w całym kraju, jaka bierze udział w programie Nauka dla Ciebie w domu. Młodzi dla sztuki to tytuł festiwalu, który rozpocznie się w najbliższą sobotę dwudziestego siódmego sierpnia. Przed bełchatowską widownią wystąpi utalentowana młodzież w programie spektakle, prezentacje wierszy, muzyki, performance oraz koncerty. Festiwal odbędzie się w P G Gigantach Mocy oraz na scenie plenerowej M C K U. Udział w nim weźmie czterdziestu młodych artystów. Początek festiwalu od godziny dwunastej. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.